Cześć, a dzisiaj opowiem Wam trochę o samochodzie Hyundai Santa Fe trzeciej generacji. W nagraniu opowiem przede wszystkim o najważniejszych sprawach technicznych. Będzie też sporo o usterkach, wadach, zaletach i opiniach. Przeanalizujemy również sytuację rynkową i oferty, dlatego jeżeli jesteś ciekaw tych wszystkich informacji, to pamiętaj o tym, aby obejrzeć to nagranie do samego końca. Fajnie będzie również, jeżeli klikniesz w polubienie pod filmem. A teraz zaczynajmy. Hyundai Santa Fe trzeciej generacji to samochód, który produkowany był w latach 2012 do 2018 w krajach takich jak Korea Południowa, Egipt, Chiny, Rosja czy Stany Zjednoczone. Oczywiście poprzednikiem tego samochodu był Hyundai Santa Fe drugiej generacji i co ciekawe, auto posiada już swojego następcę w postaci czwartej generacji tego modelu, co z pewnością potwierdza tylko spory sukces wersji, która omawiana jest w dzisiejszym odcinku. Co do kwestii technicznych, pamiętajcie, że to jest samochód, który dostępny jest w wersji pięciodrzwiowego SUV-u należącego do grupy aut segmentu D. Samochód na rynku znajdziecie w wersji z sześciobiegową manualną skrzynią biegów lub sześciobiegową automatyczną skrzynią biegów. W przypadku tego modelu dostępne były silniki na diesla, no i były to następujące wersje: 2.0 CRDI o mocy 150 koni mechanicznych, następnie 2.0 CRDI o mocy większej, bo 185 koni mechanicznych, kolejno silniki o nieco większej pojemności, bo silniki 2.2 CRDI o mocy 197 koni mechanicznych i najmocniejszy z silników, czyli silnik 2.2 CRDI o mocy 200 koni mechanicznych. W zależności od wybranego silnika auto mogło osiągać prędkość maksymalną w zakresie od 181 do nawet 203 km na godzinę. Zużycie paliwa w zależności od wybranego silnika mieściło się raczej w zakresie od 5,8 do 6,7 litra na 100 km. Myślę, że warto też wspomnieć o czasie przyspieszenia do setki, ponieważ w przypadku najmocniejszej wersji silnika taki czas wynosił zaledwie 9 sekund. A zatem jeżeli chodzi o same silniki, no to trzeba powiedzieć, że oferta generalnie dość niezła, chociaż brakuje tutaj z pewnością wersji benzynowych. Niemniej oferowane silniki radzą sobie naprawdę dobrze, oferują sporą dynamikę jazdy, no i przede wszystkim są dość oszczędne, a zatem myślę bardzo ciekawa opcja, jeżeli chodzi właśnie o jednostki. Jeżeli chodzi natomiast o sprawy związane z wyposażeniem samochodu Hyundai Santa Fe trzeciej generacji, no to auto możecie znaleźć w wielu naprawdę odmiennych wersjach wyposażenia. Tych opcji, przyznam szczerze, jest naprawdę sporo, natomiast nazwy takich przykładowych wersji To na przykład Style, Executive, Premium czy Platinum. No a w tych najbogatszych wersjach liczyć można było na udogodnienia związane na przykład z podgrzewanymi fotelami kierowcy i pasażera. Były też oczywiście możliwości w zakresie dachu panoramicznego, tapicerki skórzanej, dwustrefowej klimatyzacji automatycznej, wielofunkcyjnej kierownicy. Dodatkowo w aucie możecie znaleźć też funkcję uruchamiania silnika bez klasycznego wykorzystania kluczyków. Do tego elektrycznie sterowane szyby, system start and stop, czujnik deszczu, czy na przykład komplet poduszek powietrznych. Był też szereg innych udogodnień, natomiast ja tu o wszystkich nie będę wspominał. Jeżeli interesują Was szczegóły na ten temat, no to odsyłam Was do specyfikacji technicznej auta, gdzie znajdziecie szczegółowe wiadomości na temat wyposażenia. Dobrze, jeżeli chodzi teraz o takie bardziej, nazwijmy to, parametry fizyczne, no to samochód oferował długość w zakresie od 469 do nawet 491,5 cm długości. Auto miało szerokość od 188 do 188,5 cm. Wysokość w zakresie od 168 do 168,5 cm. No i rozstaw osi od 270 do 280 cm. To, co na pewno na plus w przypadku Hyundai Santa Fe, no to jest to możliwość w zakresie liczby siedzeń. W tym przypadku na rynku znajdziecie wersje, które oferują od 5 do 7 siedzeń, a zatem może to być dość dobra informacja, zwłaszcza dla rodzin czy dla osób, które przewożą większą liczbę osób na co dzień. No i teraz tak, jeżeli chodzi o napęd, no to w tym przypadku możecie znaleźć egzemplarze wyposażone w napęd na 4 koła lub napęd na przednią oś. A z takich dodatkowych informacji dodam jeszcze, że pojemność maksymalna bagażnika może wynieść nawet do 1615 czy do 1842 litrów, co oczywiście pokazuje, że naprawdę sporo rzeczy można zmieścić w bagażniku. Dobrze, a zatem odstawmy sobie może na chwilę kwestie techniczne i sprawdźmy sobie, jak to wszystko prezentuje się pod względem wad czy zalet. No i tak, jeżeli chodzi o zalety, no to przede wszystkim auto chwalone jest za sporą przestrzeń wewnątrz samochodu. Wspomina się także o sporym bagażniku, oszczędnych jednostkach, które niezbyt dużo palą. Widać również, że w tym przypadku postawiono przede wszystkim na komfort jazdy, jak i również na znakomite wyposażenie, które ma sprawdzać się na co dzień. Do tego wszystkiego dochodzi również znakomity design tego modelu, który może przypaść do gustu niejednej osobie, a zatem można znaleźć w tym przypadku naprawdę sporo różnych zalet. A co do wad czy ewentualnych usterek, no to przede wszystkim to, co wspomniałem wcześniej, czyli dość mały wybór silników, zwłaszcza jeżeli chodzi o silniki benzynowe. Dodatkowo, co po niektórzy narzekają na plastiki, które mogą nieco skrzypieć.
No i też wspomina się o trudnościach, jeżeli chodzi o znalezienie jakiegoś dobrego egzemplarza dla siebie, ponieważ zwyczajnie takie egzemplarze bywają często bardzo mocno wyeksploatowane, często mają też spore przebiegi, przez co zwyczajnie nie są one w najlepszym stanie do zakupu. Zaraz sobie oczywiście nieco bardziej omówimy sytuację rynkową, natomiast tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o wady. Co do usterek, no to generalnie w tym przypadku nie ma zbyt dużo jakichś poważnych kwestii, które warto wymienić. Raczej jakieś drobne kwestie związane czy to z elektryką, czy to nawigacją. Przed zakupem dobrze sobie sprawdzić oczywiście lakier pod kątem ewentualnych zarysowań czy kolizji, co po niektórzy wspominają także o problemach związanych z tylnym mostem. No i wspomina się czasem również o tematach związanych z rozdzielaczem napędu, a zatem na to wszystko na pewno warto zwrócić uwagę przed zakupem. Dodatkowo zachęcam Was również do zweryfikowania stanu technicznego pojazdu, zwłaszcza jeżeli nie macie wiedzy na temat odpowiedniego samodzielnego sprawdzenia takiego auta. Myślę, że to jest naprawdę ważna kwestia, żeby sprawdzić taki samochód i zweryfikować, czy wszystko z nim jest w porządku. No bo oczywiście planujecie pewnie z niego korzystać nieco dłużej, dlatego dobrze jest to wszystko zrobić przed zakupem. I teraz może przejdźmy do omówienia sytuacji rynkowej w przypadku Hyundai Santa Fe trzeciej generacji. I tak, powiem Wam szczerze, że na rynku nie ma za dużo ofert związanych właśnie z tym modelem samochodu. Raczej sporo ofert znajdziecie z czwartej generacji, natomiast z trzeciej generacji dość okrojony mamy tutaj wybór, jeżeli chodzi właśnie o tego typu egzemplarze. No i też niestety bardzo mocno są one wyeksploatowane, dlatego z pewnością warto zachować odpowiednią ostrożność przed zakupem. A co do ofert, no to taka przykładowa oferta, na którą ja osobiście zwróciłbym uwagę, no to jest to Hyundai Santa Fe z silnikiem 2.0 CRDI. Oczywiście silnik diesel o mocy 150 koni mechanicznych, do tego manualna skrzynia biegów, auto w wersji wyposażenia Platinum, samochód z 2015 roku z przebiegiem około 120 tysięcy kilometrów, dodatkowo samochód bezwypadkowy, no i w cenie około 73 tysięcy złotych. Myślę, że na takie oferty ja osobiście zwracałbym uwagę, jeżeli gdzieś tam poszukiwałbym właśnie takiego samochodu. W kwestii ceny dodam również, że generalnie Hyundai Santa Fe trzeciej generacji znajdziecie na rynku w cenach od 40 kilku do przeszło 90 tysięcy złotych. No a sporo zależy właśnie od stanu samego samochodu, rocznika, wyposażenia i kilku innych kwestii. Stąd też oczywiście te rozbieżności w samej cenie, bo pamiętajcie, że każdy egzemplarz należy wycenić indywidualnie w zależności od jego parametrów na podstawie jego obecnego stanu. Dodatkowo te ceny mogą również ulegać zmianom w pewnej perspektywie czasu, dlatego też się do nich zbytnio nie przywiązujcie. Natomiast tak właśnie wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o rynek i ceny.
No dobrze, a zatem dla kogo będzie to odpowiednie auto? Raczej taki samochód będzie odpowiedni dla kogoś, kto lubi podróżować z większą liczbą osób. Dodatkowo będzie to też dobra opcja dla kogoś, kto na co dzień pokonuje dłuższe odcinki i raczej częściej jeździ na trasie niż w mieście. Będzie to też dobry wybór dla osób, które szukają auta z oszczędnymi silnikami, stosunkowo niską awaryjnością i z przyzwoitą dynamiką. A zatem podsumowując, Hyundai Santa Fe trzeciej generacji to na pewno bardzo ciekawa opcja na rynku, z którą przynajmniej warto się zapoznać, jeżeli poszukujecie solidnego SUV-a. A zatem to tyle na dzisiaj ode mnie. Ja jestem ciekaw też tego, co Ty sądzisz na temat tego samochodu. Koniecznie napisz swoje przemyślenia w komentarzu pod filmem. Mam nadzieję, że informacje zawarte w filmie okazały się przydatne. A tymczasem to tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.